Siema, siema, dzisiaj chciałem przedstawić wam plugin na, na przenośne villagery, pod każdy dosłownie plugin, jaki macie. No więc dobra, żeby pobrać ten plugin u nas na Discordzie, macie wymagania aktualnie na ekranie, wystarczy, że je spełnicie pod tym filmem. No i co ja mam, no i co ja mam trochę mało czasu, a więc zapraszam do prezentacji. No więc dobra, w pluginie mamy komendę villager, która otwiera nam takie G U I, możecie sobie wszystko oczywiście kustomizować pod wasz wygląd, nazwę i dodawać nowe przedmioty. Ja dodałem tu tylko jeden przykładowy villager, który wygląda w ten oto sposób. Po kliknięciu jego wykona się komenda, którą ustawiacie oczywiście w konfigu i otwiera się villager test, który stoi o tutaj, czyli wykonuje się komenda gracza shopkeeper, oj, shopkeeper open test. I tak możecie sobie nazywać villagerów. No i przez ten plugin, gdziekolwiek gracz jest, może sobie otworzyć komendę villager. Dodajecie sobie tutaj villagerów, przypisujecie im komendę, no i wtedy otwiera się. I tak naprawdę to wszystko. Wymagania mieliście na początku odcinka. Ja już dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku Daily. Siema.